Hej, witam Cię serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteś tutaj nowy, to nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz kliknąć subskrypcję, aby być na bieżąco. Poruszam wiele obszarów w moich materiałach. Inwestujemy w jakimś celu. Każdy, kto wchodzi na rynek, czy to giełdowy, czy kryptowalut, ma cel i marzenie, które chce spełnić. Obojętnie, czy na początku to jest poprawa komfortu życia na co dzień, która z czasem przeradza się w grubsze tematy i zaczynasz popuszczać wodze fantazji, szczególnie jak wchodzisz na lewar 1 do 500 i od razu masz wizję zarabiania milionów. Już widzisz willę, jacht, odrzutowiec, piękną kobietę u twojego boku. I oczywiście przy tym nie może zabraknąć super samochodu. I dziś właśnie pokażę Ci auto, które na pewno jest przedmiotem marzeń wielu inwestorów. Oto Lotus Evija, najmocniejsze auto świata. Niedawno w Londynie Lotus zaprezentował swój pierwszy w pełni elektryczny samochód Evija. Nowe coupé ma zawrotną moc 1972 konie mechaniczne, a do setki przyspiesza w zaledwie 3 sekundy. Rozumiesz to? 1972 konie mechaniczne. Jakie tam muszą być przeciążenia? Niesamowite. Lotus Evija będzie pierwszym od 11 lat nowym samochodem w całości opracowanym w macierzystej firmie angielskiego producenta. Kontrolowanym, jak żeby inaczej, przez Chińczyków. Wiadomo, że Chińczycy mają taki kapitał, że jakby chcieli, to mogliby wykupić nie jedno korpo. Karoseria Evii stanowi jednoczęściowy monokok z włókna węglowego i ma bardzo niskie zawieszenie. Odległość pomiędzy jezdnią a podwoziem wynosi zaledwie 105 mm. Evija wyposażona jest w elektryczny układ napędowy. Zespół akumulatorów zamontowany jest w centralnej części auta za dwoma fotelami wyścigowymi. Samochód waży około 1680 kg. Tył auta tworzy duże skrzydło i podłużne laserowe tylne światła. Samochód wykorzystuje lasery zarówno do świateł głównych, jak i świateł mijania. Małe soczewki, które wyglądają jak skrzydła na cienkich pionowych reflektorach, tworzą światła do jazdy dziennej i kierunkowskazy. Evija wyposażona jest w 20 i 21 calowe koła magnezowe, odpowiednio z przodu i z tyłu. Pod maską samochodu kryje się 4 silniki elektryczne umożliwiające jazdę w 5 trybach: Range, City, Tour, Sport i Track. Auto przyspiesza do setki w mniej niż 3 sekundy. Do 200 zajmuje jej 6 sekund, a 300 km około 9 sekund. Prędkość maksymalna przekroczy 320 km na godzinę. Całkowity zasięg jazdy będzie wynosił ponad 400 km na jednym ładowaniu baterii o mocy 2000 kW przy korzystaniu z jednostki ładującej o mocy 350 kW. Naładowanie samochodu do 80% zajmuje tylko 12 minut, Na naładowanie baterii w całości potrzebne będzie zaledwie 18 minut. No to już naprawdę niesamowite. Evija będzie pierwszym Lotusem w historii, który będzie mieć w kabinie zamontowany w pełni nowoczesny cyfrowy system informacyjno-rozrywkowy, który podobnie jak Tesla będzie otrzymywać okresowe aktualizacje oprogramowania. Kierowcy mogą używać nowej aplikacji do smartfonu do monitorowania samochodu z dowolnego miejsca na świecie. Aplikacja umożliwia użytkownikom sprawdzenie stanu naładowania baterii czy potencjalny zasięg jazdy. Możliwa będzie też zdalna kontrola innych systemów auta, np. włączenie ogrzewania lub klimatyzacji przed wejściem do środka. Produkcja Evii będzie oczywiście ograniczona i seria będzie limitowana do 130 sztuk. Rozpocznie się w przyszłym roku w Wielkiej Brytanii. Ceny zaczynają się od 2,1 miliona dolarów. Przyznasz, że auto robi wrażenie. Daj znać w komentarzach, o jakim aucie Ty marzysz. Trzymaj się, na razie, hej.